Witam Was w odcinku, który będzie dosłownie wypełniony różnymi wyzwaniami, bo moim zadaniem będzie wykonać 10 challenge od widzów i na każdy z nich mam tylko jedną minutę. Ostatnio prosiłam Was na moim Instagramie, abyście wrzucili mi wyzwania, które mogłabym wykonać w dosłownie 60 sekund. Oczywiście dostałam od Was mnóstwo różnych propozycji, jeżeli chodzi o tryb tworzenia sima, budowanie, rozgrywkę. No ale w tym odcinku wykonam tylko 10 wyzwań, więc jeżeli spodoba Wam się tego typu film, to zostawcie mi koniecznie łapkę w górze, bo to będzie dla mnie znak, że mam robić tych zadań o wiele, wiele więcej. Stwórz sima w KAS i na wybór stroju codziennego masz jedną minutę. No ja Wam powiem od razu, że stworzyłam sobie simkę, bo nie wiem, czy tutaj płeć była bardzo ważna. Jesteście gotowi? Bo ja nie wiem. Czas start. Dobra, słuchajcie, mam minutę. Jestem sprytna, więc zacznę po prostu sobie to wszystko losować. Haha, taka jestem cwaniara. Ej, dobra, nie jest źle, ale może być coś lepiej. Dobra, dobra, dobra. Tamte spodenki były fajne, tylko jakby im zmienić kolor, na przykład na coś takiego, może białe, może szare, może ten. Dobra, te spodenki będą ok, więc teraz musimy popracować sobie trochę nad górą. Dobra, coś innego. Gdyby nie losowanie, naprawdę byłoby ciężej. <laughs> Jestem szprytna. No dobra, no nie jest to złe, nie jest to złe. Mam 25 sekund, więc jeszcze jakieś buciki by się przydały. Szybciutko, moja droga, szybciutko, szybciutko. Dobra, okej, nie, nie, nie. Dobra, okej. Najlepiej kolor czarno-biały, jakiś taki, o dobra, niech będzie. 9 sekund, 9 sekund. Może jakieś dodatki. Na przykład, nie, dobra, to w ogóle odpada. Dobra, chyba skończyłam. Chyba już po prostu muszę skończyć. <laughs> Koniec, oficjalny koniec. No dobra, no udało mi się stworzyć simkę i udało mi się faktycznie zrobić jej strój codzienny. Myślę, że nawet nie jest tragicznie. Myślę, że naprawdę mogło być gorzej. <laughs> Zbuduj na pustej posesji coś, co jest z tobą związane, Akwa. Pozdrawiam. Ja ciebie też pozdrawiam bardzo serdecznie i już nawet sobie wybrałam pustą posesję. Będzie to cienisty dwór, oczywiście w wierzbowej zatoczce i od razu wchodzimy i kochani budujemy basen, bo myślę, że to jest w sumie najbardziej charakterystyczne dla mnie. No przynajmniej tak mi się wydaje. Ale żeby tak w minutę basen wybudować? Zaczynamy. Okej, lecę w takim razie szybciutko, jeżeli chodzi o kształt, to taki pewnie prostokąt, coś w tym stylu. Na więcej czasu niestety, ale nie mam. O, dobra, już się zaczyna. Obrzeże, no całkiem ładne, ale nie wiem, czy to będzie pasować. Dobra, trudno, nie ma czasu, nie ma czasu. Ozdoby, ozdoby, ozdoby. Kurka wodna. Ozdoby, ozdoby, szybciutko. Myślę, że takie coś może być spoko, tylko nie wiem po co. Te kamienie. Kamienie, właśnie tak bardzo chciałam te kamienie. Dobra, takie kamienie, no właśnie. I teraz, czy jeszcze są jakieś inne? O, dobra, są, dobra. 25 sekund, 25 sekund. Trochę tutaj je tak wcisnę. Szybka decyzja, malutkie światełko, niepotrzebne. Może zmienimy obrzeża, zmieńmy obrzeża. Może niebieskie po prostu? Okej, turkusowe. Gorzej być nie będzie. A tutaj może jakieś? Nie. 5 sekund, jeszcze 5 sekund, 5 sekund, 5 sekund. A, słuchajcie, jakaś zielenina.
Dobra, koniec. Głupio wygląda ten basen, ale jest faktycznie charakterystyczny dla mnie. Zrób sima w jednym kolorze. No dobra, ale teraz pytanie, czy chodzi o dosłownie całego sima w jednym kolorze, jeżeli chodzi o strój codzienny? A nie mam zielonego pojęcia, więc będę tutaj improwizować. Myślę, że możemy sobie od razu zacząć od wyboru koloru i postanowiłam, że będzie to kolor szary, bo jest dość uniwersalny, jeżeli chodzi o ubrania. Czas start, czas start. Dobra, okej, lecimy w szary. I teraz szybciutko. Srebrne włosy, czyli że siwe. Oczy też koniecznie muszą być takie. Dobra, teraz ubrania. Szybciutko, okej. Nie biały, tylko szary. Spodenki też damy mu szare. I czy znajdziemy buciki w kolorze szarym? Okej, przepraszam. Dalej, tutaj mamy jakieś buty, niech będzie, części dolne. Ja nie wiem, czy ja się wyrobię. On będzie wyglądać głupio, ale musicie mi to wybaczyć. Dobra, jakiś tutaj coś takiego. Bym wolała, żeby to było trochę bardziej szare. Dobra, chyba nawet nie mam na to czasu za bardzo. Takie spodnie, takie buty, niech będzie pierwsze lepsze, kapcie, jakieś szare, no dawaj kapcie szare. 9 sekund, 9 sekund. Nie, nie, nie wyrobię się. Nie wyrobię się, nie, nie wyrobię, nie, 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 no nie ma opcji. To jest koniec, definitywny koniec. I wychodzi na to, że byłam w stanie zrobić dosłownie połowę z tego zadania. I ogólnie nie mogę powiedzieć, bo koleś faktycznie jest cały szary. To jest jego strój codzienny, to jest jego strój oficjalny, strój sportowy i został mi strój do snu. No ale słuchajcie, no tak udało mi się. Zważywszy na to, że nie było do końca sprecyzowane, co i jak mam faktycznie wykonać. Uśmiercić Sima w dowolny sposób. Kolejne zadanie jest dość mocne, więc posłużę się tutaj czymś ze swojej własnej galerii i umieszczę sobie parcelę 8 simów w 8 minut. Taki odcinek pojawił się na moim kanale i tam mogliście być świadkami tego, w jaki nieudolny sposób próbuję w 8 minut dosłownie pozbyć się 8 simów. Czy mi to wyszło? Nie mogę wam powiedzieć, musicie sami to zobaczyć. Natomiast mogę wam powiedzieć, że w tej chwili ta parcela posłuży mi za plac bojowy. Ja pierdzielę, to może być naprawdę ciężkie. Patrzę na to wszystko i po prostu wiem, że nie ma szans, nie? Czas start, lecimy w takim razie. Napełnij sadzawkę ogrodową. Dobra, wskocz, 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 wskocz. Wskocz cały czas, cały czas wskakuj. Co się stało? Ona już się topi? Ja pierdzielę, nie co? <laughs> Nie wierzę. To było... Ej, no wow. Ja pierdzielę, nie wierzę. Słuchajcie, to nie ja, to nie ja, to po prostu gra tak zrobiła. Okej, jakby w ogóle skończyłam ten challenge, nie? I zostało mi tam jeszcze, widziałam oficjalnie 45 sekund do końca chyba, ale to był przypadek. Ja po prostu kazałam jej napełnić sadzawkę i wskoczyć. I to jest koniec. I ona po prostu umarła. Jestem w szoku, nie spodziewałam się. Ja byłam święcie przekonana, że to totalnie nie wyjdzie. No dobra, no słuchajcie, udało się. Znajdź kota lub psa przybłędę i zaadoptuj go. W sumie takim najlepszym miejscem na tego typu zabawy będzie Brindleton Bay, czyli po prostu miasteczko z dodatku psy i koty. Czas start. Przybiegnij tu truchtem, moja droga, biegnij tu, a może nie trzeba będzie tu biec truchtem? To przybiegnij tutaj truchtem i aha, dobra, ten poszedł spać. Dobra, no to szybko.
Wszystkie poszły spać, po prostu nie wierzę. Dobra, może obudź tego, może obudź tego, tego wielkiego psiaka. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, dobra, dobra. Gra mi się zacięła. Dobra, tresura, podłe, przywitanie, ostrożne. Okej, dobra, przyjazne, daj przysmak. Dalej, baw się, daj przysmak, pochwal, pogłaszcz. No po prostu robimy wszystko, żeby tylko faktycznie ten pies tutaj, wiecie, jadł nam z ręki, ale ogólnie ja mogę już go zaadoptować, jakby nie patrzeć, bo on tutaj jeszcze póki co jest tą przybłędą, ale my się już trochę lubimy, trochę się znamy. Adopcja odbywa się poprzez kody Shift i poprzez opcję dodaj do rodziny, więc tak naprawdę mamy już tego psa u siebie w rodzinie. Ale ej, jaki on jest fajny, nie? Te uszka ma takie trochę śmieszne, za małe jakby do tego całego jego ciałka, ale ogólnie fajny psiulek. Joffrey, serio? Jaki słodziak. Kolejne zadanie to znajdź krowokwiata. No i żeby powiększyć swoje szanse na powodzenie tej całej mojej misji, wybrałam się na leśną polanę. No i teraz mam zagwozdkę, bo nie wiem, czy podejść do tego źródełka, czy może by tutaj. Tutaj akurat zawsze, kiedy łowiłam, faktycznie pojawiał mi się ten krowokwiat. Oczywiście będę starała się na szybkim przyspieszeniu łowić te ryby. No i trzymajcie za mnie kciuki, bo to naprawdę jest ruletka. No, błagam cię, kochana, weź coś złów. Gumisiowy gubik. Dobra, no lecimy dalej. Coś więcej może, by tak wiesz, szybciej nawet, gdyby ten... Mi się czas kończy, a ty masz dopiero jedną rybę. Mamy jabłko, fantastycznie. Lecisz dalej, lecisz dalej. Kobieto, szybko, Boże Jezu. No nie, złowiłam jakiegoś pstrąga. Dobra, mam 25 sekund i naprawdę marnie to widzę. Marnie to widzę. Jak następny nie będzie krowokwiat, to możemy mieć naprawdę pecha. Szlif w kształcie nasiona. Fantastycznie. Nowy dodatek, hello. Natomiast serio, znowu 10 sekund i musi to być krowokwiat. Proszę, naprawdę, proszę, jagoda krowokwiatu, proszę, proszę, proszę. 4 sekundy, 3 sekundy. Drzewo ryba. <laughs> Niestety nie miałam szczęścia w tym przypadku. No trudno, no i czasami tak bywa. Znajdź 3 różne sadzonki roślin. Znalezienie miejsca, w którym te 3 rośliny będą dostępne, jeżeli chodzi o pobranie sadzonek, naprawdę nie było łatwe. Myślę, że takie miejsce znalazłam, dlatego czas start. I teraz tak, co my tutaj mamy? Chryzantemy. No to szybciutko, w takim razie leć pobrać tą tutaj sadzonkę. Tutaj jest jakieś drzewko cytrynowe, leć też, kochaniutka. Coś ty zrobiła? Złożyłaś to drzewko? Okej, i teraz kolejne, kolejne, kolejne. Czy to jest to samo? Nie wiem. Co my tu mamy? Szczep rośliny ogrodowej. Aha, i nie dowiemy się, jaki to jest, tak? No dobra, no to dla pewności jeszcze weźmiemy może coś takiego tutaj pobierzemy. Co to było? Chryzantemy. Zostało mi jeszcze 25 sekund. O kurde. I chryzantemy. Aha, okej. Szałwia, szybko. Chyba ci się uda. Dobra, mamy to. Mamy 3 różne. To najważniejsze. No i koniec czasu. Zdobądź drugi poziom umiejętności sportowych. No ja myślę, że najlepszym kandydatem do tego wszystkiego będzie srebrny chłopak, który jest dosłownie już ubrany na sportowo. Startujemy i pływaj tutaj. Pływaj w basenie. Szybciej, chłopie, szybciej. No, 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 no. Okej, tu, aha, okej. Ty napisałeś książkę? A, przepraszam, dobra. Pomyśl jakiś napisał. No dawaj, pływaj w basenie, pływaj w basenie. Tak, możesz zaakceptować sobie zmianę, ale pływaj w basenie. Dobra, ja myślę, że w ogóle to przejdzie. Jakby, wiecie, nie ma tematu. To się na pewno uda. Tak przypuszczam. Jeszcze Mało tego, zdobyliśmy zmianę cechy, więc mamy drugi poziom sprawności fizycznej. Zobaczymy, czy uda mi się zdobyć trzeci. Niech będzie. Okej, dobra, stop. Nie udało nam się zdobyć trzeciego poziomu, ale drugi poziom nam bez problemu wskoczył. Moim dziewiątym zadaniem jest zrobienie romantycznego miejsca na kolację dla dwojga i nie wyobrażam sobie innego miejsca niż po prostu plażę i jeszcze dodatkowo na Tartosie. Także zabieram się do robienia małego stoliczka, może na przykład z najnowszej kolekcji, jak chociażby przytulne bistro. Czas start. Dobra, bierzemy ten faktycznie mały stoliczek i on jest taki naprawdę bardzo, bardzo mały. Mamy tutaj jakieś krzesła, też poprosimy w kolorze na przykład niebieskim, bo to są w sumie charakterystyczne kolory dla Tartosy. Poproszę jakąś ozdobę, ej, jakaś ozdoba. Słuchajcie, musi być butelka z jakimś fajnym nektarem. Może jeszcze jakaś faktycznie, o, taka wiecie, ozdoba typu menu i tak dalej. Ten nektar bym troszeczkę tu przesunęła bardziej. O, dobra, to wcale nie jest takie łatwe. Aha, dobra. I co bym tutaj mogła jeszcze? Relaks na rivierze może na przykład. Okej. Jakieś takie powiedzmy, że fajne ognicho. Dobra. I leżaczki. Najlepiej też jakieś takie właśnie błękitne, coś w tym stylu. No szybciej się kręć, szybciej się kręć. Cyk. Okej, dobra. Ja i budowanie pod presją. Okej, dobra, słuchajcie, myślę, że skończyłam. Jest ładnie, jest romantycznie. Ostatnie zadanie to pokłóć się i pobij z przypadkowym simem. Mamy tutaj przypadkową osobę, jakąś panią Lavender, więc od razu włączam czas i od razu przechodzę do faktycznie grubiańskiego przywitania. No aha, okej, dobra, dziewczyny sobie jeszcze obok siebie siadły. Dobra, podłe. No to okej, czekam, aż one się faktycznie przywitają ze sobą i teraz możemy lecieć. Kłóć się o politykę, kłóć się o wszystko, muzykę. Nie syrenia kołysanka, złośliwość. Sugeruj, że matka jest lamą. Podłe, złośliwość. Pchnij, najlepiej pchnij, od razu, szybciej. Rany Jolek, jaki ja mam tutaj zapierdziel. Czy ja mogę z nią teraz już wejść w bitwę? Złośliwość. Walcz, walcz, walcz! Okej, dobra, słuchajcie, 15 sekund, 15 sekund. Ja po prostu w to nie wierzę, że ja mam takie szczęście. Lecisz, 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 lecisz. Która teraz wygrała? Okej, słuchajcie, czy ja wygrałam? Czy ja wygrałam? Jest! W niecałą minutę pokłóciłyśmy się z panią Lavender i jeszcze zdążyłam jej dać wpierdziel. <laughs> Wow! Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie jeszcze, żeby taka forma faktycznie pojawiła się na moim kanale, a ja na pewno jeszcze będę wracać do tych zadań, które pojawiły się w odpowiedziach mojej relacji na Instagramie. No i oczywiście na mojego Instagrama też was zapraszam, bo tam nie znacie ani dnia, ani godziny, kiedy faktycznie jakiś post zostanie dla was opublikowany i który będzie zawierał jakiś taki nieszablonowy pomysł. Także dziękuję wam pięknie za uwagę. Widzimy się w następnych odcinkach.